Żona na szczupaka się położyła. Uhu!
Adam, gotowy! Czyń wasz powinność! Nadeszła ta wielkopomna chwila! Wielkie brawa dla Adama! Adam zawsze zamyka nam trasy, a dzisiaj otworzył nocne biegi. Hunt Run Kozienice! Zawodników jeszcze zapraszamy! Głośno! Od dziesięciu, dziesięć, dziewięć, osiem. Potrzebujemy, żebyście krzyczeli z nami. One, two, three. Wszyscy!
Aloha dziki, dzień drugi dobiegł końca. Pora na krótkie podsumowanie. Co się działo? Oglądajcie.
Jeszcze raz! Jeszcze raz! Niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam!
Przede wszystkim świetna pogoda. Dzisiaj zdecydowanie dużo cieplej. No i w związku z tym mniej podmokłych terenów. Jak możecie porównać osoby, które startowały w zeszłym roku, zupełnie dwa inne eventy, zupełnie trochę przy okazji inny poziom trudności. Co tak?
P S P!
Sorka.
Z Włodawa górą biegniemy!
Dziewczyny, urodzajna ta gleba? Ziorka urosno? <laughs> Oh. Buty zdejmę do samochodu.
Siemaneczko!
Siema.
Ej, ja mam syf zobacz!
W zimie lód, a w lecie błoto.
I szczupak!
<laughs> I gleba, gleba! Jednym to się podoba, jak jest tak, drugim jak jest tak, im trudniej, tym lepiej. Niektórzy lubią bardzo prostsze trasy. My staramy się to zawsze wypoziomować i wyrównać jakoś, żeby było dla każdego miło i przyjemnie. Ja jestem fanem y, takich barbarzyńskich bardziej przeszkód, więc y, do mnie to zawsze bardziej przemawia, takie naturalne, ale ja to sobie mogę.
Nie wiem, czy jej się spodobam, ale to...
A jak się podobało?
Świetnie było.
Jak się nurkowało w błotku?
Super.
Rewelacja!
Świetne przeżycie.
Szedłem na samo dno, <laughs> chyba jako jedyny.
A komary gryzły?
Nie, dzisiaj nie.
To chyba to, to chyba, to błotko chyba pomogło.
Super, zajebista impreza. Idziemy się umyć.
Idziemy się myć?
Ja to idę, no przecież nie pójdę tak.
Tak, idziemy skakać, no.
Idziemy się umyć.
Dzięki.
Dzięki.
Daliśmy.
Jak się trasa podobała w tym roku?
Poezja, bajka.
Idealna. Dużo błotka polecamy.
Błotko, błotko. Tylko iść i buty szukać w tym błocie teraz.
Czyli skarby zostały.
Tak, podeszli, mijaliśmy po trasie.
Który raz w Hunt Runie?
Pierwszy.
Drugi.
Drugi, pierwszy.
Ale, ale kotelnica nasza jest.
A, a skąd jesteście?
Stąd, z Kozienic.
No, to blisko.
Koniec. No i fajnie. Dzięki za
Polecamy
Polecamy
udział.
wszystkim.
każdemu, wszystkim.
Pogoda idealna.
Super, dzięki.
Dzięki.
Ale znalazła się, to jest sukces.
Podeszwa na pamiątkę? Ale w rączce, kulturalnie, bez zaśmiecania. Jest guba. <laughs> Też. No. Wyczyścić, wypastować teraz jak najbardziej. Przede wszystkim chciałem podziękować całemu zespołowi, który mega, mega, mega yy, przygotował całą imprezę. Wolontariuszom, yy, wszystkim z zespołów, pionów całego naszego, yy, oczywiście partnerom, tutaj przede wszystkim gminie Kozienice.
Dziękujemy Kozienice!
Super macie miejscówę, super jest klimat do tworzenia tego eventu. Bardzo pomocni ludzie zewsząd. No i to bardzo cieszy i buduje. Elegancko.
Jeszcze chciałem bardzo podziękować od całej ekipy Hunt Run, wam zawodnicy, wam najmłodsi, wam wszyscy, którzy tu pracowali, wolontariusze, za to, że mogliśmy gościć tutaj w Kozienicach i bawić się razem. Do zobaczenia za rok!
Dzik wszystkich dzików z Kozienic.
Pozdrawiam was, Paweł Giba Binkiewicz, wasz ulubiony, mam nadzieję.
Dzięki, że byliście, dziękuję, że się zapisywaliście. Zapraszamy na kolejne eventy. W tym roku jeszcze przed nami Kotelnica oraz Ełk. Wszystkie dwie imprezy w sierpniu, na początku i na końcu. Przyjeżdżajcie, przybywajcie, czekamy na was. Dzięki jeszcze raz, pozdrowienia i aloha dziki!
Dzięki Kozienicom! Moi drodzy, to jest chyba pierwsza para zaręczona na Hunt Runie, moi drodzy, przychodźcie na pewno do historii. Jeszcze powiecie, skąd wy do nas przyjechaliście? No jesteśmy stąd. Z Kozienic, czyli za rok się widzimy. No właśnie, słuchajcie, trzymamy ich za słowo, że przyjdą we trójkę, ale już nie wewnątrz, a na zewnątrz, dobra? Obiecujecie? Jezu, kocham was. Wielkie brawa! Jakbyście chcieli nas zaprosić na wesele, to ja wam za darmo poprowadzę. O, na pewno. A nawet i zagram, jak będzie trzeba, tylko nie wiem, czy rodzina nie wyjdzie wtedy, wiecie. Wielkie brawa, kochani! Takich nam dzików trzeba. No i ja bym już was pobłogosławił, ale nie mam uprawnień do tego. Choć mimo wszystko bijemy im brawo. Nie kochana, zobacz, on ją kocha, ona jego, a jeszcze będą mieli idzie ma naszą piękne dziki. Tak się właśnie to robi na Hunt Runie.